No kij z nim, idę. Powaliłeś kogoś? Tak, tak, bo się pojawiło.
Mhm. Koronkę mu zabrałem.
O, no. Ja tylko lutuję sobie. Że ten koleś przyjdzie. O, legendarne nawet, spoko, teraz mogę wziąć to.
Hm. Wygrał poprzedni mecz, a tutaj tak, tak dostał, że to jest właśnie taki złośliwej rzeczy martwych.
Tulipa. No, ładnie. Skrzyneczkę na... Pyknę ją. Tylko czy ten typ idzie? czterdzieści cztery sekundy. O, tu dwie skrzynki, trzy chyba. A nie, otworzona jest ty. Robota. Oj, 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 oj. Ktoś strzela we mnie, tylko gdzie? A tutaj jesteś. To nie żyje.
No to sam na razie nie biję tego gościa.
A?
Zobaczę, co tutaj jest. W poprzednim meczu grałem e, to w, zwyk w zwykłych skrzynkach trzy razy mi wypadła złota broń.
O, ładnie.
No.
Fajnie. A ja mam... To dobrze, że tak wypada. A to się... Kto to? Uuu, szybko.
Nie wiem.
Nie żyjesz, koleżko. Ty mnie tutaj. Idzie po mnie, idzie po mnie, idzie po mnie, a nie mam...
Idę, idę, idę.
Nie mam życia, nie mam życia. A nie, to nie, to jest duch. Ja pierdzielę.
No ale gdzieś tu był ziomek.
A nie, on leczył tego.
Gdzieś...
Yy, chciał... Teraz... Ale coś tu chodzi znowu.
Chodzi, chodzi, tu jest ziomek.
Ja teraz sobie otworzę to. Chodzę do domku, to... Uleczyć to. Aha, to ten.
To weźmie.
Uuu, strefa, ty.
A no? A my jeszcze tego nie zabiliśmy. To olać go?
To teraz już nie zabijemy. No tak.
O, olać go.
Trzeba spadać.
To tam nie. A blisko. A tutaj mamy ten. Wulkan ten, no to. Dawaj, dawaj. Dawaj. Bum. Tak mnie wyniosło w górę.
Mm.
Ale ja muszę poczekać na ciebie, czy tak. Tam był, tam byli ziomki, znaczy jeden był. Strzelałem. Chcesz aptekę?
Mm, nie, dawaj, dawaj.
Ulecz się trochę, to coś tam daje, nie? Bo tu widzę.
Tam jest gościu.
Y, no, właśnie. Tam. Dobra, szukamy, szukamy sobie małe dwie poty. O, apteka jest.
Mam gości dwóch tutaj.
Czekaj, jedna mnie To widzę.
Pode mną są.
Otłukłem ich strasznie. Uciekają. Możesz ich bić śmiało. Drugi.
Mm.
<laughs> Dobra. To złoty ten, jak chcesz. Lubisz tego strzelać?
Mm.
To ja ci mogę dać teraz tak. Czekaj, nie tak. Ty, strefa idzie znowu.
Kurde, strefa.
I nie wiem, co teraz zrobić. Mam. Ej, mam aptekę, a gdzie ty jesteś? Daleko?
Mhm.
A, ale jesz sobie, dobra, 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 czekaj, bo ja nie wiem, co wziąć sobie teraz, zastanawiam się. Nie, wezmę sobie to teraz, dobra. Let's go. Daleko nie, no nie daleko, ale samochód by się przydał. O, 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 o. Let's go. Powoli idzie strefa, to... Ta. O. Biegnę, biegnę, biegnę.
Uleczę się troszkę. Sobie też trzeba krewa, widzę. Przyjmij się. Kogo zabić? Tu można. O, cześć Nikolka, słucham.
Nie, dwa psiknięcia.
No,
Tak mi się...
no słyszałem właśnie, miałem pisać do ciebie.
Nie.
I zwolniło się?
Tak.
No.
Problem.
A. Tak dostał. Dobra, idę zobaczyć, co tam zostawili. O, ile lutu mamy. No jest tam właśnie, tylko muszę go tam szarpnąć za chwilę. A i moja broń, elegancko. Tutaj masz lód jak...
Dwóch tam jest.
O, znowu nie trafiłem, no. No nie mogę. No co jest? No czemu to nie przechodzi? Jak dziewięćdziesiąt pięć. No. Chamstwo państwie. Tak go ubiję, bo inaczej się nie da. Nie wiem, o co chodzi. chodzi. W głowę mu przecież celowałem i co? Samochodzik został. Czego to nie wchodziło nic?
Bierzesz sobie ten?
Nie, mam już wszystko, wiesz? Przeładowy. O! Gdzieś dostaję. Oho, tutaj uważaj. A to jest ten... Idę do krzaka.
Mhm.
Dobra, jestem w krzaku.
Spoko. Pójdę później. Mhm.
Chodź do krzaka.
Czekaj, idę po ten, bo zabiłem go.
Aha, no dobra, tylko... To lód zostaw mnie najpierw. <laughs>
A, bo ty nie żyjesz.
No.
Okej. Sorry, myślałem, że żyjesz.
<laughs> Nie spoko. W krzaku siedzę. Nie wiem, jak mnie zabił, czym mnie zabił.
A dziękuję. I coś tam było?
Ma, masz potki?
No, mam, mam, mam. Trzy. To nikogo. No, stref. Nie wiem, czy pal-, palnąć, zobaczyć. Traktował. A gdzie on zginął? Tutaj gdzieś?
Mhm.
Nie wiem.
Eee, o, o złotym kałachem.
A, no to tak.
Potka.
No weź.
Czy ja już nie mam miejsca, to jak coś, to możesz sobie wziąć.
O, no to ja wezmę. No dobra, no, no, no.
Spadł.
<laughs> Mogłem ten samochód wziąć, a nie zbudować. Nie ma. Ale chodźmy do strefy może. <laughs> Przeciwnie.
Mhm.
Patrz na, na wyspie. A jest jeden, jeden, jeden na dachu siedzi. sto dziewięćdziesiąt dostał. <laughs>
No ładnie.
Ale. Tak daleka? Za górko jest. No. sto dziewięć. No biją. Asysta, zabili go.
Hmm.
<laughs> No nie dziwię się, no.
Tutaj mamy ziomków.
No dlatego mówię, to uważaj, bo żeby się nie rozpędzi ich. A są. Ło! Ale oklepani zostali, kurde. Tam na, na, na biało już ma. Nie mam maski, żeby szybciej... Klep ich jakby co, klep. Nie wiem, który to dostał, bo koło siebie byli.
Gdzie oni są? Tutaj.
Tutaj za tym domkiem.
dziewięćdziesiąt, osiemdziesiąt. Biało. Nie żyje jeden. Za skałą jest tą.
Mhm.
Przemieścił się. Ten na bańce. Gonisz go?
Nie wiem, gdzieś mi zniknął.
Biegnę do ciebie. I tutaj mam dwóch. Koło siebie, uważaj. Idę do ciebie. Aha. I on w krzaku jest?
Tak, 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 tak.
Leży? Ja leżę. Yy, uważaj, bo mnie stąd zdjął. O tutaj tych dwóch. Cieniasy są, cieniasy. Yy, idzie do mnie, idzie do mnie. Motorkiem jedzie. To ja leżę.
<laughs>
Uciekli, no to chodź szybko do mnie, uleczysz mnie. To strasznie słabi, tak, tak, tak. O, jest, jest ten jeden. Dobrze.
Czekaj.
Możesz, możesz... Żebyś zdążył mnie uleczyć. Uważaj. Będzie się ganiał z tobą. Yy, zginę, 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 zginę. Trudno.
Czekaj. Ile masz jeszcze?
Zero.
Kurde.
Widzisz, kartę wziął. Nic nie szkodzi. Połoiłeś go?
Mhm.
No to dawaj do strefy, do strefy, do strefy, do strefy.
Okej.
Masz dużo życia, dużo życia. Masz maskę.
Coś ci wezmę może. To ci wezmę. To ci wezmę.
Dobra, do, do, no spoko, do, do, do. A, masz maskę byłem. A, dobra w sumie. Czekaj, gdzie ty możesz mnie uleczyć? Tutaj możesz mnie uleczyć. O, w lewo. Musi się uleczyć, bo tam mogą oni być. Chyba sobie wypij. Jeden sekund masz to. Oj, padniesz. To tu ci. Tak.
Się pośpieszysz, to mam lód przy okazji. I strefa za dziesięć sekund. Dobra, nie ważne, skacz już, skacz już, skacz już, skacz już, skacz już, skacz już. Zejdź z tego motoru. <laughs>
Patrz.
Dawaj, dawaj. Mam lód. Się uda, to go wezmę. A oni, oni tam na górze są.
Pięciu zostało.
A, na górze są. Tak zost-, no, dwóch na dwóch będzie.
Dwóch na dwóch.
Nie, trzech na dwóch. O. Dobra, lecę do ciebie. Wezmę sobie ten lód, co jest na dole.
Eee, masz o to.
Poczekaj, poczekaj. Mam tutaj lód jakiś. O. To. Da? To widzę chyba. Jest? Nie, to jest ten. Dobra, chodź do strefy. Mam koło siebie typa.
Mhm.
Pięknie. I o to chodzi. Czekaj. E? I teraz trzeba tylko wziąć sobie, przełożyć to tu. Na dwóch. I oni. Elegancko. Jeszcze jeden. Nie ma kewa on czasami tam?
Mm, ma apteczkę.
Teczkę ma tylko. No dobra, wezmę. Leci za mną, za mną. G G.
Easy. G G.
Easy win.